Kolejny dzień naszego urlopu. Idziemy na plażę. Piękna pogoda, 34 stopnie. Dzisiaj już nie ma wiatru. Także idziemy i pokażę Wam, jak tutaj jest właśnie wyjście z tego apartamentu i dojście na plażę. Ulica nazywa się ulicą Iwana Mestrovica. Apartamenty Maria mieszczą się pod numerem 9. Koło drzewa z oliwkami. Bardzo przepraszam za dźwięk, ale nie mam jeszcze krawatowego mikrofonu, więc na pewno będzie porywy wiatru słychać. Uszedłem może z 30 metrów. Tutaj macie piekarnię. Tu jest piekarnia miejscowa. Bardzo dobre wyroby, bardzo dobry chleb. Jeżeli ktoś jest fanem całych bochenków, może kupić cały. Jeżeli ktoś chce pokrojony, pani służy pomocą, także kroi. Także drożdżówki, czy jakieś ich wyroby takie tutaj kupicie. Tu sklep jest z takimi artykułami sportowymi typu klapki, można wypożyczyć rowery, stroje kąpielowe kupić. Ceny podobne są jak u nas. Także jeżeli nie zakupicie w Polsce, nie zdążycie, to dużo nie przepłacicie, kupując tutaj. <clears throat> Idąc dalej, tu widzicie stragan takiej naszej pani z własnego ogródka. Warzywa, owoce, arbuzy, różnego typu frukty. No powiem wam, nie jadłem jeszcze takich arbuzów, takich winogron o takim smaku, takich brzoskwiń. No inaczej w ogóle smakują. Idziemy teraz główną ulicą Orebić na plażę miejską. Trstenica ona się nazywa. <clears throat> Dla facetów, kierowców zmotoryzowanych. Tutaj jest sklep z częściami samochodowymi, także do każdego auta wszystko dostaniecie. Jeżeli czegoś nie ma, to gość sprowadzi i za dzień lub dwa taką część otrzymacie. Także też jest jakieś zaplecze techniczne. Tutaj jest wypożyczalnia samochodów, kantor. Także, tak jak powiedziałem, wszystko jest w zasięgu ręki. Tutaj mieści się najbliższy sklep spożywczy. Nie jest może jakichś tam dużych rozmiarów, ale wszystkie też najpotrzebniejsze rzeczy mają. Jeżeli chcecie zrobić większe zakupy, to możecie się udać na koniec miasta. Jest duży hipermarket Konzum. W drugą stronę jest trochę mniejszy. Też Konzum. I każdą taką uliczką dochodzimy do plaży.
Przy każdym domku oferowane są wino, rakija, likiery różnego rodzaju, miejscowe wyroby. Tutaj wakacje, które mamy organizowane przez Sonar Travel i pana Pawła. Pełen profesjonalizm. Tutaj jesteśmy drugi dzień. Dostajemy SMS-y, powiadomienia na specjalną aplikację Orebić z propozycjami różnego typu degustacji win, wyjazdów w to miejsce, wyjazdów w tamto miejsce, zwiedzanie tego czy tamtego, krótka historia miejsca. Także ktoś, kto po prostu nie jest za pan brat z przewodnikiem i znajdzie się w miejscowości Orebić, to pan Paweł zadba o to, żeby miło spędził czas i był naprawdę zadowolony. Tutaj jest następny sklep spożywczy Studenak Market. Tu znajduje się bankomat, jeżeli ktoś chce wypłacić gotówkę. W każdej takiej uliczce po drodze do dojścia do plaży też znajdują się sklepiki z różnego typu artykułami takimi potrzebnym do wody. Płetwy, maski, materace. Tu macie przykładowy stragan z warzywami i owocami oraz oliwa z oliwek. Tutaj miejscowy klub Orebić ma swój stadion, boisko. Popołudniami są tutaj rozgrywane jakieś mecze. Były przynajmniej rok temu, teraz w dobie tych obostrzeń nie wiem, jak oni tam z rozgrywkami. W centrum, gdybyśmy poszli w drugą stronę, znajduje się też szkoła podstawowa. Obok szkoły jest kościółek, także też blisko, jeżeli ktoś ma ochotę w niedzielę iść do kościoła, nie ma problemu, nie musi wsiadać gdzieś w samochód, jeździć do jakiejś innej miejscowości. Jest kościółek tutaj na miejscu.
Jeżeli martwicie się może tutaj o barierę językową, ktoś, kto chce przyjechać tutaj, nie wie, czy sobie poradzi, czy się odnajdzie, nie zna jakichś języków obcych, boi się. Muszę wam powiedzieć, że bardzo dużo Chorwatów rozumie język polski. On jest bardzo podobny do naszego. Słowo dzień dobry, do widzenia brzmią praktycznie no bardzo podobnie do nich. U nich dzień dobry to jest dobry dan. Także nie ma problemu, żeby się tutaj porozumieć, zrobić zakupy, czy nie wiedzieć, czy po prostu bać się, że nie wiem, co powiedzieć sprzedawczyni. Także to jest tam bez najmniejszego problemu. Jeżeli byście na przykład chcieli wynająć taki apartament u Marii, bo Maria ma w sumie dwa domy i w tych dwóch domach są porobione apartamenty. Ja no nie śmiem się jej zapytać, czy mogę po prostu zrobić jakąś recenzję innego apartamentu, ale zrobiłem filmik o swoim. Zezwoliła mi, nawet się ucieszyła i gdybyście na przykład znaleźli ten adres w internecie i chcieli zadzwonić, dopytać, nie ma najmniejszego problemu. Maria bardzo dobrze mówi po polsku, rozumie, także czy zadzwonicie do pana Pawła z Sonar Travel, który wam tak jakby no, ustawi tutaj te wakacje, ten pobyt, pokieruje was na stronę, wyślę informacje, zalecenia. Tak samo możecie zadzwonić do Marii i też załatwicie to samo. A tak prezentuje się plaża miejska Trstenica. Piękne widoki. Są dni, że ta plaża i ta woda wygląda inaczej. Wczoraj przy tej wietrznej pogodzie było takie bardzo, bardzo granatowe. Dzisiaj to ma kolor turkusu. Przejrzystość wody i czystość jest no nieprawdopodobna. Ten, kto cały czas spędzał wakacje nad Bałtykiem, a przyjedzie tutaj, no będzie w szoku, nie? Będzie w szoku, że po prostu no taka może być woda. Wchodząc do wody no ja mam 2 metry, to ja mogę oglądać czubki swoich butów. Nurkowanie pod wodą, kręcenie filmów nie sprawia najmniejszego problemu. Wczoraj w komentarzach dostałem informację, zapytanie, czy dużo ludzi jest w Orebiczu. Z tego, co podług zeszłego roku, no to jest mniej. Jest mniej. Zauważyłem, że miejscowi artyści, którzy na ulicach tej głównej malowali portrety, dorabiali sobie po prostu, czy stali taka grupka ludzi miała Takie ptaki egzotyczne, można było z nimi sobie zrobić zdjęcia i tak dalej. Dzieci też produkują swoje wyroby różnego typu broszki, przypinki, widokówki. Też tutaj na ławeczkach było ich mnóstwo, sprzedawały, też tego jest mniej. Restauracje, no to tak są klienci, jedzą, przed każdym wejściem są płyny do dezynfekcji. Nie ma, że wchodzą w maseczkach, no bo to wszystko jest praktycznie na otwartej przestrzeni, nie wchodzi się do zamkniętego pomieszczenia. Także tutaj, co zauważyłem na tej plaży, no to były w rok temu ustawione takie duże zjeżdżalnie dmuchane, no to w tym roku tego nie ma. Czy ludzi na plaży jest mniej, czy więcej niż rok temu? No naprawdę no ciężko mi powiedzieć. No i odniosłem się tylko po prostu do życia wieczornego, gdzie po prostu po całym dniu leżakowania, pływania, wszyscy wychodzili na miasto, że tak powiem. Były organizowane jakieś dyskoteki albo koncerty miejscowych tutaj wykonawców. Tego jest mniej. Także tak dziś wygląda plaża Trstenica. Następna atrakcja turystyczna, której wam nie powiedziałem. Teraz mam skierowaną kamerę właśnie w to miejsce. Tam jest plaża, która się nazywa Mokalo. Na tej plaży jest zatopiony wrak drobnicowca. Kolos. Amatorzy nurkowania, ja nie mówię tutaj o nurkowaniu z akwalungiem i w ogóle z profesjonalnym sprzętem, mówię o zwykłych butach do wody, masce z rurką czy taką maską pełnotwarzową. Śmiało mogą tam sobie popłynąć i taki wrak pozwiedzać. Jest tutaj wyspa, która nosi imię Badia. Wyspa zamieszkana dawien, dawien czas temu przez Franciszkanów. Jest tam taki mały klasztorek, kościółek. Oczywiście no, nie mogli być na wyspie samowystarczalni, więc dlatego opuścili tą wyspę. Klasztor niestety pozostał. Nie wiem, jakim cudem zadomowiły się tam jelenie. Chodzą normalnie dziko, są oswojone z ludźmi, także podchodzą, jedzą chleb z ręki, można pogłaskać. No super sprawa.
Gdybyście nawet na przykład czegoś nie wiedzieli, byście chcieli się nawet dopytać. Tak jak mówię, dla takiego, który pierwszy raz tutaj przyjedzie, przyjazd obok i zamieszkanie obok właściciela posesji jest bardzo pomocne. Z tego względu, że Maria zawsze, zawsze służy pomocą. Jest tak dobrą kobietą, że rzadko naprawdę można spotkać tak przyjazną osobę, przyjaźnie nastawioną do ludzi. Zawsze pomoże, opowie. Jeżeli macie coś do załatwienia, załatwi. Także no, bez problemów i bez jakichkolwiek tam zahamowań można do niej iść i ona zawsze, zawsze pomoże. Świetnie zna polski, dobrze też mówi po polsku, także naprawdę no nie ma jakiegokolwiek problemu. I gdybyście nawet nie wiedzieli, co ze sobą zrobić, czy gdzie tutaj jechać i co zwiedzić, zawsze podpowie, czy to pan Paweł, czy Maria. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wyboru. Rok temu jechałem pierwszy raz. Byłem tak zestresowany, że po prostu no, że no pierwszy raz zagraniczne wakacje, no wiadomo, no wiecie jak to jest. Ale szczerze polecam i ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Tutaj macie chłopaków, którzy wypożyczają różnego typu sprzęt. <clears throat> Przejazdy motorówkami, paralotniami, kajaki można wypożyczyć, <clears throat> skutery wodne. Tutaj macie na przykład cennik skuterów wodnych. Tutaj macie miejsce wytyczone, gdzie oni startują i przypływają. Może Was ciekawi, dlaczego w niektórych miejscach jest jaśniejsza woda, w niektórych jest ciemniejsza. Otóż tu, gdzie jest jaśniejsza, to jest czysty kamień. Czysty kamień, bez żadnych porostów, bez żadnych traw. Tam, gdzie jest ciemniejsza woda, na tych kamieniach już osiadły się jakieś wodorosty i po prostu dlatego ona jest ciemniejsza, ale dzisiaj kolor no naprawdę jest mega turkusowy. Tutaj możecie zimne piwko wypić zaraz na plaży. Gdybyście dalej poszli do końca tą plażą, tam dalej, do tych kamieni, jest tam plaża dla nudystów. Tam, gdzie teraz wskazuję, jest kemping, gdzie możecie kamperem przyjechać bądź z przyczepą kempingową. I tam też znajduje się wrak Mokalo.
Także czy jest ci, co tutaj byli, niech sami ocenią, czy jest mniej ludzi, czy więcej. Wieczorem może nagram film z wyjścia na miasto. Pójdziemy na lody. Właśnie o lodach też chciałem wam powiedzieć. Jest tutaj wspaniała lodziarnia, która nazywa się Oaza. Jest prowadzona przez dwóch braci. Nie wiem, jakiej są narodowości, ale chyba to nie są Chorwaci. Ale lody, no mega, mega lody. W życiu jeszcze takich nie jadłem, szczególnie tutaj Kuba, mój syn, bardzo je uwielbia i z nimi się zaprzyjaźnił, także bardzo, bardzo mili są i naprawdę też szczerze polecam odwiedzenie ich. Dobra, rozkładamy maty, no bo oczywiście plaża kamienista, no to nie sposób jest tutaj wyleżeć na kocu, więc rozkładamy maty i plażujemy.
O, już się zanurzyło.
Tak prezentuje się woda i jej czystość. Ciekawostką jest to, że ta woda uchodzi za najbardziej słoną na świecie. Ja wiem, że możecie powiedzieć, no dobrze, no ale Morze Martwe jest bardziej słone. Otóż z tego, co wiem i czytałem, Morze Martwe jest jeziorem, a tutaj macie morze i jej zasolenie jest no nieprawdopodobne. Tutaj, żeby po prostu, nie wiem, no dojść na głębokość 2 metry, zanurkować po jakiś kamień, muszle, no to naprawdę trzeba dużo wysiłku. Jest taki wypór wody, że ci, którzy nie umieją pływać, z powodzeniem się tutaj nauczą, bo po prostu nie utoną. Woda bardzo ciepła. Po tym wczorajszym wietrze woda dzisiaj jest cudowna.
Także tak prezentuje się miejska plaża Trstenica. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie, pytajcie, na wszelkie pytania odpowiem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej!